Mam je od dziecka. Zawsze byłem przeczulony na ich punkcie. Starałem się je ukryć w kieszeniach, za książkami czy za torbami. Dzieciaki w szkole nigdy nic mi nie mówiły wprost, ale wiem, że śmiali się za moimi plecami. Pamiętam, jak poprosiłem rodziców, żeby zabrali mnie do lekarza, żeby mnie przebadał. Narośle na moich dłoniach musiały być wtedy ogromne, bo zawsze mówili mi tylko, że wyglądam normalnie i zmieniali temat. Ja wiedziałem swoje. Za szczyla próbowałem je usunąć, ale bez skutku. Nożyczki, noże, obieraczka do warzyw. Starałem się je odciąć albo zdrapać. Zawsze kończyło się to porażką, bo nie mogłem znieść bólu. Ale dzisiaj było inaczej. Zadziwiające, jak bardzo można się znieczulić za pomocą opaski uciskającej i butelki Jacka Danielsa. Na początku chciałem użyć ostrego noża, ale zdałem sobie sprawę, że tak precyzyjny zabieg przekracza moje możliwości w aktualnym stanie. Bardziej skłaniałem się ku planowi B. Jednak musiałem się spieszyć. Byłem już nieźle wstawiony i zaczynało kręcić mi się w głowie. Moje dłonie i przedramiona, prawie sine z braku krążenia, nie mogły czekać ani chwili dłużej. Szum miksera pozwolił mi się wczuć w to, co chciałem zrobić, odkąd po raz pierwszy spojrzałem na moje zdeformowane ciało. Najpierw wsadziłem moją lewą rękę. Natychmiastowe uczucie ciała rozrywanego ostrymi nożami było wstrząsające, ale byłem pod wrażeniem tak skutecznego działania alkoholu. Spodziewałem się większego bólu. Słyszałem, jak ostry metal przecina i rwie. Wszystko poszło zgodnie z planem. Docisnąłem rękę mocniej. Wszystkie złe wspomnienia, cały ten wstyd, wszystkie te potworne rzeczy teraz były już niczym więcej jak gęstą, czerwoną breją. Otrząsając się z ekstazy, wyjąłem rękę, zanim ostrze dosięgło przegubu dłoni. Uśmiechnąłem się, dobrze przyglądając się mojej nowej ręce. A co do narośli, no cóż, pięć mam już z głowy. Zostało kolejne pięć.